Trzy rzeczy, za które znienawidzi Cię Twój groomer. Nazywam się Marcin Gubała i odpowiadam na Wasze pytania. Po pierwsze, odwoływanie wizyty bez zachowania odpowiedniego odstępu czasowego. To jest najgorsza rzecz, która powoduje, że groomer nie jest w stanie znaleźć zastępcę na Twoje miejsce, przychodzi do pracy, a Ciebie nie ma. Po prostu nie zarabia. Tak nie możesz robić. Po drugie, jeszcze gorsza rzecz, to nie przyjście na zaplanowaną wizytę. Potwierdziłeś swoją obecność, groomer na Ciebie czeka, a Ty po prostu bez słowa się nie zjawiasz. No to jest po prostu brak szacunku. Tego się nie robi i to powoduje, że groomer nienawidzi takich klientów i nie chce później z nimi pracować. Nie rób tak. Po trzecie, ciągłe spóźnienia na wizytę. Szanujmy swój czas. Jeżeli groomer umawia wizytę Twojego pieska na godzinę 13, bądź na 13 albo przed 13, żebyście mieli jeszcze czas porozmawiać. Nie ma nic gorszego niż spóźnienie na wizytę 10, 15, 20, nawet 30 minut. To całkowicie rozwala kalendarz Twojemu groomerowi i powoduje, że w przyszłości będzie rzadziej chciał pracować z Twoim pieskiem. Jest oczywiście jeszcze wiele tematów, które wpływają na relacje między Tobą a groomerem. Natomiast to są takie najważniejsze trzy podstawowe zasady, których musisz się trzymać i ich przestrzegać, żeby Wasza współpraca kwitła i trwała wiele lat. Aby nie przegapić kolejnych materiałów, nie zapomnij mnie zaobserwować na Instagramie.